Cześć wszystkim! Tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj sobie pogadamy o podatku na kościół, nie? Dzisiaj ogólnie jest to zaprzysiężenie pana Nawrockiego i było orędzie. Ja je sobie obejrzę, jak przyjdę, no bo ja dla was te filmiki nagrywam, jak wracam z pracy. Jak jestem blisko domu, nie? I po prostu yy, pogadamy sobie o tym jutro, jak sobie obejrzę to orędzie, nie? W pracy nie miałem czasu za bardzo go oglądać. Eee, no i po prostu w domu sobie obejrzę, ono czterdzieści minut trwa, także sobie je posłucham i się wypowiem, nie? A dzisiaj sobie pogadamy o y, podatku na kościół, nie? No bo jest taka sprawa, że y, ma wejść podatek na kościół, na rzecz kościoła. Teraz głosuje nad tym Senat. Z podatku będą zwolnieni tylko ateiści. Jest to też projekt, tak jak ten kretyński projekt o Bykowym, jest to też projekt obywatelski, nie? Po prostu ktoś wpadł na pomysł, że księża mają za mało pieniędzy, no i trzeba im dać. Trzeba im dać, bo księża będą biedni. Nie będzie księdza stać na B M K nową. Nie będzie sobie mógł złotego obrazu kupić. No i wielu innych wspaniałych rzeczy, nie? No będzie ksiądz po prostu bidował yy, i pójdzie po prostu, księża pójdą mieszkać w kartonach pod mostem, nie? No i trzeba im dać pieniądze z podatku. No generalnie tak to można tylko wytłumaczyć, bo po prostu jest to pomysł kretyński, nie? Wiecie, no ja nie wierzę w Boga, jestem ateistą, ja będę chciał się kiedyś w przyszłości wypisać z kościoła. Natomiast e, dobre? Natomiast e, no uważam, że płacenie na kościół jest bez sensu, nie? Wiecie, dobra, okej, z tego podatku są zwolnieni ateiści, no ale co z e, wyznawcami innych wyznań, nie? Bo to ma być podatek na kościół i na przykład co? Tatarzy będą płacić na polski kościół, nie? Albo na przykład jacyś protestanci. A czy z tej, z tej kasy będzie szło na kościoły protestanckie, na meczety, na synagogi dla Żydów? No bo oni też będą płacić, nie? To jest po prostu absurd, żeby zmuszać wyznawców innych religii Do płacenia na rzecz swo- nie swojej religii. No plus, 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 plus taka sprawa, no że no, Kościołowi się nie należą od Polaków żadne pieniądze. Kościół ma dosyć pieniędzy. I po prostu no nie powinno być czegoś takiego jak podatek kościelny, nie? To jest w ogóle absurd. To Kościół powinien płacić podatki, a nie ludzie na Kościół. To jest w ogóle absurd. Eee, wiecie, no ja jestem ateistą, ja generalnie no nie chcę płacić tego podatku, nie? Ja się wtedy wypiszę, jeżeli już formalnie. Chociaż chciałem jeszcze trochę pobyć, no bo mieszkam tak z rodzicami, nie, nie chciałem przykrości robić. Zatem, no wiecie, no nie chciałem, żeby też ksiądz się doczepiał do bliskich, nie? Natomiast no jeżeli wejdzie ten podatek, no to się wypiszę, nie? Wiecie, no ja zarabiam dwa sto, bo ja pracuję na śmieciówce w firmie komunalnej, nie? Sprzątającej. No i wiecie, no dla mnie osiem procent, bo to ma wynosić osiem procent ten podatek, no to to jest z mojej pensji, to jest sto sześćdziesiąt osiem złotych. To nie jest wcale tak mało. Wiecie, no za sto sześćdziesiąt osiem złotych to ja sobie kupię dwie karty do Xboxa lub PlayStation lub do Steama, żeby mieć sto pięćdziesiąt złotych na koncie, nie? <clears throat> Ten podarunkowym. To jest full kasy. Za to mogę sobie gry kupić, nie? Za to mogę sobie karty do telefonu kupić. Cokolwiek innego. Wiecie, no mi będzie szkoda tych stu sześćdziesięciu ośmiu złotych. Płacenia na kościół, do którego i tak nie chodzę. To jest w ogóle jakiś absurd. No, będę musiał się wtedy formalnie wypisać. Wiecie, troszkę z tym załatwianiem będzie. Mi się to nie podoba, no ale no trzeba będzie zrobić, no niestety. Nie, nie chcę płacić na kościół, do którego nie chodzę, z którym się nie utożsamiam, nie? W ogóle jak to będzie można... Kto będzie to sprawdzał, kto jest e, ateistą, nie? To to będą, będzie jakiś spis powszechny, gdzie to się trzeba będzie zgłosić, nie? Że jestem ateistą, że wypisałem się z kościoła, no i nie chcę płacić podatku. No bo niby z jakiej paki, nie? <clears throat> No to jest po prostu jakiś w ogóle absurd. Mam nadzieję, że to zostanie uwalone, bo to nie powinno wejść. To jest po prostu dyskryminacja osób nie tylko niewierzących, ale też innowierców, nie? No czemu Żyd ma płacić na polski kościół? Albo jakiś e, inny właśnie Tatar, e, nie wiem, prawosławny. No, jeszcze, że gdyby ten podatek był ogólnie na utrzymanie po prostu świątyń różnych i po prostu ten, no to ja rozumiem, że osoby wierzące by to płaciły, nie? Ale jeżeli to ma wyglądać tak, że innowiercy będą płacić na polski kościół, to to jest bez sensu, nie? Bo co oni z tego będą mieli? W ogóle jakiś... To jest nienormalna sytuacja. Yy... I tyle. Ale wiecie, no to teraz będzie mm, sprawdzian dla pana Nawrockiego, nie? On teraz został zaprzysiężony dzisiaj. Ja sobie to jego yy, orędzie zobaczę oczywiście. No i co no? Będzie podatek do uwalenia. On obiecywał, pan prezydent Nawrocki, że mm, będzie uwalał ustawy od, podnoszące podatki, czy wprowadzające nowe. I ciekawe, czy się z tego punktu dotrzyma, nie? Jeśli, jeśli to uwali, jeśli to zawetuje, to super. Yy, będę, będę w tej kwestii yy, za decyzją pana Karola Nawrockiego, nie? Pana prezydenta. Natomiast yy, no jeśli, jeśli on yy, te, to podpisze, no to będzie po prostu znaczyło, no, że po prostu yy, no głos pa, wyborców pana Mentzena, pana Brauna, tych wszystkich tam pra, prawoskrętnych osób poszedł na marne, nie? No bo oni tam, on im obiecywał, że nie będzie podnosił podatków. Więcej, on obiecywał, że będzie obniżał podatki. On nam chciał, chce zlikwidować na przykład podatek Belki, nie? Czy podatek od spadków i darowizn też chyba pamiętam z tego co ten. No to jeżeli on chce y, obniżać podatki, a będzie dopuszczał nowe, no to y, złamie swoją y, obietnicę wyborczą. I tutaj po prostu będzie trzeba skrytykować decyzję pana Karola Nawrockiego, pana prezydenta, no bo nie dotrzymał słowa, nie? No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Ja osobiście jestem przeciwko temu podatkowi. To jak to wejdzie, to się wypiszę z kościoła, nie? Już i tak do niego nie chodzę, ja jestem nim raz w roku, jak pomagam rodzicom w przygotowaniach do świąt wielkanocnych. No i później po prostu już nie chodzę, nie? Tak cały rok jest, nie chodzę w ogóle do kościoła, nie? U spowiedzi to nie pamiętam, kiedy w ogóle byłem. No nie chodzę, nie, nie wierzę w Boga. Jest mi to obojętne, nie? No ale cóż, to wszystko, co miałem do powiedzenia.
Jutro porozmawiamy sobie o orędziu pana prezydenta nowego. No i co? Eee, trzymajcie się, nie? Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa. Pa, pa.